Serdecznie Państwa witam. Dzisiaj jest, który? Dzisiaj jest, jest dwudziesty drugi sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. I teraz przystępuję do szukania matki, która prawdopodobnie jest w tym ulu, a nie czerwi. Jak się ta przygoda zakończy. Ale teraz będę postępował już bardziej tak profesjonalnie. Skoro matka ucieka, chowa się, no to trzeba jej to uniemożliwić. Uniemożliwić można na różne sposoby. A przede wszystkim wyjmujemy szybko z ula wszystkie ramki. Wyjmujemy z ula wszystkie ramki, żeby matka nie mogła schować się na ścianie. Nie ma miseczek matecznikowych, nie ma nic, ale i nie ma matki. Tu są już chyba trzy ramki z czerwiem wstawione do tego ula. Matki wciąż nie widać. Tych pszczół jest mało, ale już są i wyleciały, bo ponad dwadzieścia stopni ciepła. Mimo że siódma godzina rano. No ale <clears throat> znajdę matkę, dam yy, matkę bardzo z mateczników rojowych z ula dwadzieścia. Troszkę tych pszczół, troszkę pszczół z plastru wyjdzie. A i rodzina będzie do wiosny niezła.
No pięknie się ukrywa. Młoda matka, która wyszła może z dwudziestu mateczników. Piękne pogody. No i przestała czerwić. Sła... Tyle co zaczęła, przestała. Teraz już znalazł matkę. Muszę stwierdzić, a nie ma żadnych opalitków, czy to stara, czy młoda. Żeby sobie młode matki nie wyrzucić. Tu już jest czerw. Jest matka. Drodzy Państwo, jest matka. Ale odsuwam się z nią od gniazda. Tym plastrem. Także się udało. Drodzy Państwo, <clears throat> jest matka bardzo energiczna. I dlaczego ona nie czerwi? Popatrzcie się. Bardzo energiczna. I teraz, drodzy Państwo, ona to wygląda jak na młodą matkę. Teraz muszę stwierdzić, czy to jest matka młoda, czy stara. Ale, drodzy Państwo, jak ja to, jak ja to będę te badania robił, to już będzie w następnym filmie. Najlepiej byłoby ją wyrzucić. No tu jest ramka z czerwiem. Nie ma żadnych miseczek, nie ma nic.
Tak, ramka z czerwiem. Nie ma żadnych miseczek. Popatrzcie się panowie, u mnie jest jasna ramka w ulu. W ulach mam różne ramki, jasne i ciemne. W zależności jaka to jest rodzina. Z jakimi przygodami, z jakimi przeżyciami. Z tym to jest związane. Coś mi jakieś czopy niedorozwinięte mi głupoty piszą na temat pociemniałych ramek. No różne ramki są w pasiece, bo nikt nie zmienia sto procent ramek, drodzy Państwo. Nikt nie zmienia, bo nikogo od strony pożytkowej na takie coś nie stać. I w pasiece są różne ramki. A wniosek jest jeden. Tu gdzie same nowe ramki, tam jest, są poważne choroby w ulu. Niestety. I pszczelarz ratuje sytuację nowymi ramkami w zakładach higieny. A najbardziej środków higienicznych jest na ramkach starych, bo one są już tak odkażone, że coś okropnego. Ile propolisu, ile wszystkiego w tych ramkach siedzi. Proszę Państwa, myślenie nie boli, ale niektórzy się zachowują tak, tak jakby bolało i to bardzo. Także trzy ramki czerwiu ma wstawione. Jeszcze po podaniu następnej matki można ich dać z ramkę czerwiu na wyjściu, aby siłę uderzeniową od razu wzmocnić w rodzinie. I drodzy Państwo, <clears throat> zobaczycie, jaką obmyślałem metodę badania matki. Czy to matka stara, czy to matka młoda. W następnym nagraniu to Państwu zaprezentuję, a teraz się serdecznie z Państwem żegnam.